Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, prosto z pola tradycyjnie. Dzisiaj tak odpowiem na kilka takich pytań, które dosyć często zadajecie mi w komentarzach, a nie zawsze mam możliwość odpowiedzieć. Pierwsze pytanie, jakie dosyć często pada, to jest jaka to jest klasa ziemi, że musi być dobra, bo mam ładne plony. To jest klasa, zaskoczę Was, piąta, szósta, piachy. Z tym tylko, że tutaj po tej stronie, po mojej lewej, jest taka czarna ziemia. To jest ziemia, która bardzo fajnie rodzi, zaś po prawej mojej stronie jest jasna. I tutaj, no rzecz jasna, jeżeli przychodzą upały, to tutaj mi to wszystko wypala, a tutaj rodzi się naprawdę bardzo ładnie. I tu w mojej wiosce mam gleby klasy piątej, szóstej i jest takie, powiedzmy, część jest piachu, który mi wypali, <laughs> część jest takiego, że rodzi fajnie. Kolejnym pytaniem, jakie dosyć często zadajecie, co ja robię, że takie ładne mam plony. Na piątej, szóstej klasie idzie to osiągnąć, ale trzeba odpowiednio tą ziemię przygotowywać, trzeba o nią dbać. Ziemia, ja to zawsze mówię, ona żyje. Tak jak i my. My żyjemy, aby żyć dobrze, się rozwijać, być zdrowym. Potrzebujemy żywności, potrzebujemy jedzenia. Jeżeli nie dostarczymy jakiegoś składnika, chorujemy, występują niedobory. Tak samo jest, kochani, w przypadku ziemi. Ona jest głodna, ona potrzebuje jeść. Ziemia to jest taką naszą żywicielką, owszem, ale trzeba dać jej. Jest bardzo mądre powiedzenie, jak ty ziemi, tak ziemia tobie. I ja tutaj przede wszystkim używam obornik. Kolejne pytanie od Was było, jak często stosuje się obornik, w jakich odstępach. I teraz, jeżeli mamy ziemię klasy czwartej, trzeciej, bardzo dobrej klasy, więc obornik się stosuje co 4 lata. Nie częściej, bo to będzie po prostu przesyt, bo stosujemy też inne formy dokarmiania ziemi, nawożenia, także obornik co 4 lata. Jeżeli ziemia jest słabsza, tak jak tutaj u mnie, klasa piąta, szósta, ja stosuję z reguły co 2 lata, można i co 3, ale ja tutaj stosuję co 2 lata obornik, no bo jest to piąta, szósta klasa. I co ja jeszcze robię? Robię coś takiego jak odpoczywanie ziemi, żeby ona odpoczęła, czyli tu mam jedną dosyć dużą działkę, na której znajduje się ogród. Przede mną jest druga działka, też tutaj ona ma kilka hektarów.
I jeżeli na tej, co teraz widać, sadzę ziemniaki i coś tam jeszcze, to ta tutaj z tyłu za mną odpoczywa. Ona i ta akuratnie działka, o której mówię, ona w tym roku mi tutaj odpoczywa. Posialiśmy gorczycę, gorczyca zakwitła, kwiat przekwit, zostało to zorkanowane. Ona wypuściła z nasionek drugi raz. Wyszedł poplon, został drugi raz przyorkanowany. Wypuściła trzeci raz, zostało to stalerzowane. I teraz jeszcze tutaj można zobaczyć tam dalej, jeszcze jest niedotalerzowane, jest gorczyca, więc ta ziemia odpoczywa, ona dostaje non-stop poplon, poplon, poplon i pójdzie jeszcze na to obornik, ale to już będzie później, prawdopodobnie dopiero wiosną, bo tutaj będą ziemniaki sadzone, a pod ziemniaki dajemy obornik wiosną, bo jeżeli chodzi o warzywa, warzywa koniecznie obornik idzie jesienią, z tego względu, żeby wytworzyła mi się próchnica, żeby te warzywa później pobierały. Natomiast ziemniaki mamy już sprawdzone, że wiosenny najbardziej nam tutaj, najbardziej daje oczekiwany, żądany plon. Co polecam jeszcze? Na ziemi słabszej klasy trzeba wytworzyć jak najwięcej próchnicy. Polecam stosowanie, jeżeli macie działki, czy ogrodujecie w skrzyniach, stosowanie liści. Liście pozwalają wytworzyć bardzo dużo próchnicy, która później nam uszlachetnia tą ziemię. I teraz jeszcze taka jedna rzecz. Staje się modne ogrodowanie w skrzyniach i dosyć modne robi się nieprzekopywanie ziemi. Nawet ja miałam w komentarzu takie zapytanie, czy nie myślałam nad tym, żeby prowadzić ogród bez przekopywania ziemi, bez orki. Nie, nigdy w życiu. Słuchajcie, mój dziadek orał, mój ojciec orał, ja również będę orała czy przekopywała. Z tego względu, że orka tak jakby też spulchnia tą ziemię. Zobaczcie, jest zaorana, ona jest pulchniutka. Ona się sypie. Jest dobrze nawożona obornikiem, różnymi powiedzmy mączkami bazaltowymi i czy na przykład liście, czy cokolwiek, wszystko tutaj wywozimy, jest dosyć dużo poplonu. Orka spulchnia tą ziemię, napowietrza ją, rozbija wszystkie te gruzły. Jeżeli nie przeorzemy, to jest wszystko zbite, wszystko zbite. Ziemia kocha, żeby przy niej robić. Ona wręcz po prostu żyje. Ja to tak często podkreślam, że to jest tak jak organizm żywy i ona jest pulchna, ona jest masna, jak masło.
A jak pachnie. Szkoda, że nie możecie teraz poczuć zapachu tej ziemi. Jest niesamowity. Kolejną taką sprawą, którą dosyć często poruszacie w komentarzach, są właśnie warzywa. Mówicie, że macie słabe, nie urodziły się, nie wydały plonu takiego, jakiego byście oczekiwali, a moje są ładne, co ja robię. Przede wszystkim trzeba zacząć, że warzywa, one lubią ziemię zasadową bądź leciutko kwaśną. No a w Polsce niestety trzeba to powiedzieć głośno i jawnie, że ziemie są tak intensywnie uprawiane, eksploatowane i zakwaszane. Zakwaszane przez stosowanie, przez bardzo duże stosowanie nawozów mineralnych. Jest po prostu zła gospodarka ziemią. Nastawieni jesteśmy tylko na zysk, zysk, zysk. Wali się nawozy, nawozy, nawozy. Chemia, chemia, chemia. I ta ziemia po prostu zakwasza się. A jeżeli ona się zakwasza, nie rodzi. To jest tak samo jak z naszym organizmem. Jeżeli coś się dzieje, jeden narząd zacznie szwankować, gdzieś tam coś zaczyna chorować, sypie się pomalutku cały organizm i chorujemy. No, wylądujemy przeważnie w szpitalu albo na jakichś tam lekach. Tak samo jest z ziemią. Trzeba to robić wszystko odpowiednio umiejętnie. Odejść od tych nawozów, od takiego intensywnego stosowania nawozów mineralnych, wejść w bardziej takie nawozy, brakuje mi teraz słowa, nawozy naturalne, o, uciekło mi słowo. Wejść w nawozy naturalne, to wszystko jest możliwe, są mączki bazaltowe, są różnego rodzaju oborniki, humusy, aminokwasy, to są wszystko nawozy naturalne. Zaraz właśnie też te nawozy Wam pokażę, żebyście mieli taki obraz, co można zastosować bez używania nawozów sztucznych. No i tutaj mam trzy takie dla przykładu. Akurat nie w tym odcinku Wam je pokażę. Pierwszy to jest mączka bazaltowa, o której mówiłam właśnie w poprzednim odcinku. To jest produkt ze skał, w 100% naturalny, zawiera około 70 składników minerałów i mikroelementów, które bardzo fajnie dokarmiają ziemię, odkwaszają, poprawiają jej strukturę gruzełkowatości, pomagają powiedzmy fajnie gospodarować i tak skromnymi zasobami wody, bo właśnie dzięki stosowaniu mączki bazaltowej fajnie ta można powiedzieć, ilość wody jest zatrzymywana w glebie i to stosuje się, to przede wszystkim tego się nie przedawkuje. To jest bardzo bezpieczny nawóz naturalny, bo jego się nie przedawkuje. Generalnie, słuchajcie, stosuje się jego tak 30-40 deko na 10 metrów kwadratowych. Tutaj są torby po 10 kilo, ja płaciłam 23,70. Oczywiście to jest cena w detalu, no jeżeli się kupuje gdzieś tam w hurcie pół tony baga, czy te bagi są również tonowe, no to jest już odpowiednio taniej i znaleźć gdzieś, wiadomo, kopalnię mączki bazaltowej, kupić bezpośrednio u producenta, bo jeżeli kupujemy już gdzieś tam przez pośredników <laughs> w ogrodniczym czy gdzieś, no to to już kosztuje odpowiednio drożej, nawet 100% drożej. To jest jedne, co polecam. Drugie to jest dolomit. To jest też z dolomit, no wiadomo, też ze skał. I teraz, jeżeli nie dostanie się tego, bo okazuje się, rozmawiałam z kilkoma osobami, że robi się już problem. Nie idzie dostać mączki <laughs> bazaltowej. Nie wiem, czy to jest prawda, ja dostałam, ale słyszałam od kilku osób, że tego dostać nie idzie. Można zastosować dolomit. To jest po prostu, tutaj piszę, wapno magnezowe zawierające magnez. Jest ono również bezpieczne i jeżeli nie ma się mączki bazaltowej, spokojnie można to zastosować. Też tutaj jest bardzo fajnie opisane, że jest wapnem pochodzenia naturalnego, zawierającym magnez, wapń i mikroelementy. No tu nie będę czytać, ale jest to też również nawóz kompleksowy. Polecam, jeżeli nie ma tego, śmiało można to zastosować. Przy czym jeżeli chodzi o dolomit, również stosować go na jesieni, żeby on dosyć tak się fajnie już rozłożył do wiosny, żeby go później rośliny wykorzystywały. Kolejnym takim naturalnym nawozem jest rosa humus. To jest coś takiego i to już nie stosuje się w postaci sypkiej, tylko rozpuszcza się. To wygląda tak, czarne. Tutaj oczywiście mamy miarkę i to się rozpuszcza w wodzie i polewa się na ziemię. Tutaj też jest opisane na takim pudełku, jak to stosować. Cena tego 50 zł, takiego pudełka. Ale czy jest to dużo? On jest dosyć wydajny, bo tutaj na przykład jest warzywa. Stosowanie w dawce 3 kg na 300-500 ml. Także jeżeli macie ogródki No to ja wiem, nie jest chyba <laughs> aż taka duża, duża cena, no bo 300-500 litrów to jest bardzo dużo. No i tutaj też jest opisane, jak stosować, to się polewa po glebie, to jest właśnie do podlewania doglebowo przed siewem. To się stosuje przed siewem, nie po siewie. Przed siewem polać i dopiero później za jakiś tydzień, 2 do 3 można siać warzywa. Także takie nawozy polecam, naturalne, żeby właśnie utrzymać glebę w bardzo dobrej kulturze. No, trzeba o nią dbać, trzeba ją karmić. I podstawa wkładać serce. Ja z ziemią, mój dziadek, mój tato, zawsze jak z nimi jeździłam, bardzo rozmawiali z ziemią. Gdy wyjeżdżali na pole, przeżegnali się. Jak ruszali do siewu, wsiewając ziarno, zawsze mówili: daję tobie, daj ty i mi. I te plony były. Trzeba podchodzić do tego wszystkiego z sercem, trzeba dbać. Nie można po prostu tylko żądać. Nie można żądać, iść na ogródek, wsiać nasionka i czekać na duży plon. Trzeba poprosić o ten plon, trzeba o niego zawalczyć, zadbać. No ja bardzo często też wyjeżdżając na ogródek po prostu rozmawiam ze swoim polem, ze swoją ziemią. Kocham tą ziemię, po prostu kocham ją i nie wyobrażam sobie, żebym ja mogła przyjść na ogród, siać warzywa, nie odezwać się, po prostu nie odezwać się. Zwykłe dzień dobry. Może to jest śmieszne teraz dla niektórych, może ktoś będzie w komentarzu kpił z tych słów, ale ja mam to tak przykazane, tak praktykuję i to mi się sprawdza. Przywitam się z ziemią, ja po prostu czuję, jak ona pachnie. Przychodząc tutaj o poranku, kropelki rosy, jak na roślinkach błyszczą, tak jakby to wszystko się radowało i jakby cieszyło się, że kolejny raz przyszłam. Może to jest śmieszne, ale prawdziwe. Na dzisiaj to by było tyle. W kolejnym odcinku pokażę Wam, jak zadbać o rośliny, o kwiaty, o drzewka, o krzewy przed zimą, jak je zabezpieczyć, jak je ponawozić, żeby bardzo ładnie ruszyły nam do wegetacji z wiosny i jakie nawozy, jakie dokarmianie ja stosuję, jakie polecam, żeby kwiaty, no na przykład róże o tej porze też pokażę, mam jeszcze piękne róże, ale to jest wszystko efekt odpowiednich zabiegów, ale to już w następnym odcinku. A dzisiaj żegnam się z Wami. Do następnego.